Kolejna kategoria będzie to, kto według was... Nie, kto ma najlepszą twarz?
Filipek.
Wydaje mi się, że mogę być wysoko.
Filipek, na pewno.
Teraz mi tańculi twarz w ogóle się nie podoba.
Tańcula jest za chudy twoim zdaniem?
No patrz, jakie on ma policzki, on w ogóle jakby nie jadł, wiesz, byłoby ciężko go karmić.
Jeżeli męski i przystojny był Arek wysoko, to pomimo tej...
Ale ja teraz jak szczur wyglądam.
Tu jest tak bardziej chyba.
Nie, ja bym w ogóle nie dawała tą twarz.
Zaraz się to pobijemy, no jak nie?
Girl.
No to...
Na pewno Jozef na końcu. No idź tam, idź tu.
A gdzie jest Jozef w ogóle?
Gdzie jest Jozef?
No akurat na tą konkurencję
Józefa.
Boże, Wiewiór jak był w pierwszych edycjach Fame, był taki słodziutki, jak tą brodę off, on jest tak
Ale w ogóle wiesz co?
Jak facet.
On moim zdaniem jest bardzo podobny do twojego chłopa. Nie?
Ja bym chyba zamienił też Wiewióra z Ferrarim.
Tak?
Wszystko, tak, bo jesteś bardziej męski, ale ładna twarz to...
się wydaje, że nie. Bo teraz mam mocno skrzywiony, świeżo spuchnięty. Nie no, nie mów mi, że Wiewiór jest z ryja lepszy
Ja mogę się z nim zamienić.
Wiewiór ma ładniejszą, ma taką, wiesz, równą, symetryczną.
Nie wiem. Nie, mi się wydaje, że nie.
Ciemne oczy.
Poczekajcie, ja to...
Weź teczki otwórz.
Powiem wam, że ciężki temat.
Patrzmy na symetrię.
Ja bym zrobiła tak, tak. Fu, ta broda, nienawidzę brody.
No też bym Adriana zamienił z Ferrari, ale...
No dobra, no to jak tak twierdzisz, to niech tak będzie.
Dobra, on miał dużo razy rację, więc
Nie, wydaje mi się, że nie, no ale dobra, no dobra.
Dobra, mamy.
Mamy to.
Chciałbym poprosić teraz do nas Lizę.
Idziesz?
O, Jezus Maria.
Do najgorszych Liza idzie zawsze.
Tak, zawsze.
Ej, a czemu Bratana daliśmy na koniec? Czemu tego nie skonsultowaliśmy? Mamy ostatnią szansę zmienić. Jeszcze jest Liza, która go mocno lubi, więc na bank jest wysoko.
Ja bym Krychę i Józefa wziął. Przemienił.
Ja mogę iść na ósemkę.
Ty powiedz. Ej, jeszcze jedną zmianę Filipek chciał powiedzieć.
Tak, ja chciałem. No, ja bym zamienił jednak Krychę z Józefem jeszcze.
No nie, mi się... A ja, a nie... Ej, one nie lubią Malczyńskiego.
No, jeszcze Józefa bym też.
Tak, czyli Marcina jeszcze do tyłu i o.
Ale bo
Nie, Dawid, za Józefa, za Józefa.
Biedny Malczyński, on się strasznie podkłada, nie?
Właśnie, no.
Powinien się trochę buntować.
Też tak sądzę, ale właśnie...
Ciągle go wrzucają na ostatnie.
On ma taką łagodną naturę, mi się wydaje, że dużo myśli I on sobie po prostu jest ze swoimi myślami, nie?
Tak, tak.
Tak najłagodniej wygląda w sumie z nich wszystkich.
To ja wam mogę od razu powiedzieć, że właśnie na ostatniej prostej Filipek pozbawił was 2 punktów.
Ej, no to czekajcie, to możemy wrócić.
Ale to Polak mi kazał tak powiedzieć.
Za najgorszą mordę, czyli najbrzydszą twarz, dziewczyny uznały, i ja jestem ciekawy dlaczego, tańcule.
O, mówię, bo jestem stary.
Bo teraz jesteś odwodniony i jesteś taki chudy, że chce się cię nakarmić.
Największy ma najbrzydszą mordę. Ja...
W jakim my kraju żyjemy?
Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej.
Na miejscu siódmym, że wciąż bardzo brzydki, dziewczyny uznały, że jest Krycha brzydki. Na miejscu szóstym Malczyński.
<laughs> Jakoś mi to nie ujmuje.
Byłem tam.
I był, i Filipek pozbawił go.
Ja też byłem na siódmym.
Na miejscu piątym Polak.
Co?
Dziewczyny uznały, że na miejscu czwartym będzie Bratan. Dlaczego uznałyście, że na przykład Polak jest brzydszy od Józefa Bratana?
Chodzi o twarz.
Jozef Bratan ma ładne usta.
A zęby są do zrobienia, nie? Ja jestem w ogóle brzydki.
A podium wygląda tak. Na miejscu trzecim Ferrari. Na miejscu drugim Wiewiór.
A, jest.
Ej, ale kto zamienił Polaka z Ferrari?
Filipek. Filipek, 3 punkty nam
Nie bijcie mnie w twarz na turnieju, bo mam najlepszą.
No to zobaczysz teraz.
Ciekawe, czy na przykład przez ten program niektórzy faceci z fejmu będą mieć kompleksy, którzy tam stoją.
A na przykład czy niektórym bardziej, nie?
Niektórzy mogą urosnąć piórka, no.
No by nie.
Mega smutny odcinek ogólnie.
Kolejna kategoria to...
To po jajach.